Jest rok 1879. Oto słynny amerykański naukowiec i wynalazca Thomas Alva Edison w swoim laboratorium podczas pracy nad pierwszą w historii ludzkości żarówką elektryczną. Towarzyszy mu jego wierny asystent Wiktor.
Wie pan co? Zimno tu u pana w tej pracowni jak w zimie.
Słowo daję, że już mi niewiele brakuje. Wczoraj mi nawet na chwilę błysnęło, ale zgasło jakoś.
Wczoraj, panie Tomku, to była burza. No nic dziwnego, że panu błysnęło.
Ty mnie, Wiktor, nie wkurzaj. Przecież tu w ogóle nie ma okien.
Dobrze, już dobrze. Po co się pan tak nakręca? Może i panu błysnęło.
Jestem już bardzo, bardzo blisko, tylko ten cholerny drut nie chce się trzymać. Dlaczego tu jest tak ciemno?
Już pan zapomniał? Przecież tu nie ma okien.
Ciekawe, co za idiota urządził laboratorium bez okien. A, już wiem, to ja urządziłem. No nieważne, podaj mi świecę. Że ja po ciemku nie wynajdę żadnej żarówki, no. Nie, no potrzebuję więcej światła, rozumiesz?
To może tak będzie lepiej.
O, tak to co innego. Teraz widzę. Hurra! Udało się! Zawiadom świat, że wynalazłem żarówkę elektryczną.
Jak pan uważa, panie Tomku?